Treningi personalne są na pewno droższe i to są dla ludzi, którzy mają kasę i mają budżet, no bo jednak taki trening personalny kosztuje zazwyczaj tyle, ile miesięczny bilet, karnet do danego klubu sportu walki, bo to jest tak w granicach między sto pięćdziesiąt a dwieście złotych, to uważam, czy tam sto a dwieście złotych to jest taka cena, która jest optymalna i adekwatna do treningów w danym gymie, czy tam w danym klubie sportu walki. Treningi personalne już są zróżnicowane od trenerów, którzy to mają. Oczywiście, jeżeli to są trenerzy, którzy mają o tym wiedzę i są profesjonalistami, no to też troszeczkę kosztują, ale na pewno wziąć lepiej trening u takiego trenera, który ma wiedzę, który jest jakimś wykwalifikowanym zawodnikiem lub prowadzi zawodników M M A lub sportu walki, aniż od jakiegoś pseudo-trenera, których teraz jest mnóstwo i będzie go gdzieś uczył z YouTube'a. Trzeba wybrać dobry klub. Dobry klub polega na tym, że tworzą ludzie, atmosfera i dobrzy trenerzy. Trenerzy, którzy poświęcają czas nie tylko swoim zawodnikom, którzy są topami, tylko też zawodnikom, którzy i ludziom, którzy chcą przyjść i tą wiedzę zaczerpnąć i też przede wszystkim chcą się czegoś nauczyć. Czyli taki człowiek, który jest trenerem, też musi mieć charyzmę i siłę, żeby tych ludzi przy sobie zostawić. Dużo ludzi e, korzysta z indywidualnych treningów i to jest bardzo dobra rzecz, bo przygotują się mentalnie, przygotują się fizycznie, przygotują się też technicznie po to, żeby nie odstawać od grupy, bo bardzo często jest tak, że ludzie boją się wejść na grupę, bo oni już coś umieją, tak? Po to są też grupy początkujące, średnio zaawansowane, zaawansowane. Po to, żebyśmy się mogli rozwijać, po to, żeby biały pasek w cudzysłowie, jak w mojej dyscyplinie, nie od razu miał styczność z ludźmi też, którzy już coś potrafią, chociaż od tych ludzi się też nauczą. Ja uważam, że to jest błędne też koło, że nie bójcie się przychodzić do klubów, w których są zaawansowani zawodnicy tego, bo też dużo od nich nauczycie się. Nie wszyscy są, każdy normalny facet, który trenuje M M A, ma szacunek do człowieka, który też nic nie potrafi, a go dużo też nauczy. Oczywiście dla niego będzie to dyskomfort, no bo jednak nie będziesz umiał tych rzeczy, nie będziesz umiał pewnych technik i będziesz, będzie mu się trudniej z tobą trenować, ale na pewno podpowie ci takie rzeczy, które wyniesiesz bardzo często w szybki sposób na normalnym treningu grupowym. A treningi personalne, czyli te treningi takie dla ludzi, żeby zacząć tego, są jak najbardziej wskazane i na początku sobie bierzcie takie rzeczy, ale też idźcie na grupę. To jest indywidualna sprawa, jak się czujecie, czujecie psychicznie. Każdy sport, każdy ruch da nam podwaliny pod to, o czym rozmawiamy, czyli o M M A. Czyli tak naprawdę każda dyscyplina sportu gdzieś, gdzie jest ruch, tak jak mówimy, bieg, siłownia, boks. Oczywiście sporty walki dadzą nam tą najlepszą, jaką można powiedzieć, drogę do M M A, bo składa się to na wiele czynników, jak, tak jak rozmawialiśmy, stójka, czyli boks, kickboxing, wrestling, czyli zapasy, brazylijskie jiu-jitsu, czyli typowy ten parter i to się łączy wszystko w jedną całość, ale tak naprawdę tylko zaczynajcie od czegoś, żeby się poruszać, zobaczyć, czym to się je. Na pewno zaczynając sporty walki, czy taekwondo, czy jakieś sambo, obojętnie co, da wam komfort tego, co jest namiastką M M A, a potem delikatnie wprowadzając się tego, będziecie szukać klubów i będziecie chcieli zostać w tym miejscu, w którym my jesteśmy.
Zawsze idolami tych szesnastolatków, tych młodych ludzi, tak jak właśnie no, taki przedział wiekowy ja, ja mówię, są ludzie kontrowersyjni, tak? W Polsce dla takiego idola e, możemy śmiało mówić o Mamedzie Chalidowie, o Michale Materli, e, bo to są ikony polskiego M M A. Mariusz Pudzianowski, który, dzięki któremu e, to M M A wyszło troszeczkę więcej w ten, bo jednak zaczęło się dużo innych ludzi interesować tym sportem, którzy interesowali się e, strongmanami, takimi bardziej ce-, celebrytami. I ta pierwsza walka z Najmanem taką dała takie show i tak zapoczątkowała te pierwsze takie walki, o których teraz jest bardzo głośno.
Na pewno y, bardzo podziwiam właśnie nasze polskie zawodniczki, y, Joasię Jędrzejczyk czy Karolinę Kowalkiewicz, z którą mam przyjemność właśnie trenować.
A znowu za granicą, no to przede wszystkim gwiazdy federacji U F C, które, które budują cały świat i mówimy tu bardzo mocno o Conorze McGregorze, który wniósł trash talk na wysoki poziom i który spowodował to, że coraz więcej ludzi zaczęło się interesować M M A i wielu innych zawodników. Zazwyczaj to są też zawodnicy, którzy są mistrzami, którzy tego, albo bardzo kontrowersyjni w swoim zachowaniu, powodują to, że ten świat się nimi interesuje. Zdobyć pas to czasami nieraz trzeba mieć karierę na pięć sześć lat, tak? W zależności od tego czasami jest możliwość po dwóch latach dojść do możliwości walki o pas. Jeżeli wygrywa się i robi się walkę co drugi miesiąc i co chwilę tą walkę się wygrywa, ale tak naprawdę zawodnicy M M A robią trzy cztery walki w roku maksymalnie. Nie? Są osoby, które robią w, w tym młodym wieku częściej, bo się szybciej regenerują i tak dalej, ale to, to tak nie jest, dlatego tak uważam, że to jest indywidualna sprawa. Zależy też od dyscypliny. W brazylijskim jiu-jitsu szybciej jesteś zdobywać medale, nie? Bo masz podziały na kategorie. Możesz zacząć na początkujących, czyli rywalizujesz z ludźmi, którzy są tak samo na takim etapie, albo może ciut na większym etapie jak ty, ale nadal na tych białych pasach. Są kategorie, są wagi, są pasy. To też jest łatwiej przejść do pewnych rzeczy. A do M M A, no to zawodowstwo, pierw są tak zwane były możliwości walk na walkach amatorskich i te walki amatorskie dają to, że człowiek się rozwija, nie są liczone do rekordy, także nie musisz wygrywać wszystkich walk, też jak przegrasz, to też jest dobre doświadczenie, bo uczymy się na, nie po wygranych, tylko po porażkach. Dlatego ten rozwój w, w tym amatorskim uważam, że ludzie powinni naprawdę stoczyć troszeczkę więcej tych walk amatorskich, żeby się z tym zapoznać i, i żeby wiedzieć, jak to się je, a dopiero potem iść w zawodowstwo i wtedy dojść do tych najwyższych celów. Witam Was wszystkich serdecznie i zapraszam do oglądania Szkoły Wojowników, śledzenia naszego programu, zapoznania się z tym materiałem, bo naprawdę bardzo ciekawy projekt. No i co, łapka w górę, subskrypcja dla nas i jesteśmy cały czas ze sobą. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie.